Wow, witajcie w dziewiątym dniu z naszych kalendarzy adwentowych. Przejdźmy do naszego dużego kalendarza adwentowego, ale wczoraj nas zawiódł. Więc zobaczmy, co dzisiaj wylosujemy i znajdźmy numer 9, który znajduje się o tutaj, gdzie ten prezent. Myślę, że to warty ten prezent. Otwórzmy go. Wylosowaliśmy, tak, to jest siedzenie dla naszego reniferka. No w sumie bardziej dla Mikołaja, a to jest bardziej siodło dla naszego reniferka. Za niedługo skończymy ubierać reniferka. Przejdźmy do naszego drugiego kalendarza adwentowego i sprawdźmy, co czeka pod numerem 9. A numerek 9 jest tu i nawet jest taki duży, troszkę mniejszy niż siódemka, ale pamiętacie, siódemka nas trochę zawiodła, więc sprawdźmy, co mamy pod numerem 9. A pod numerem 9 mamy taki mini notesik. Zobaczcie, chyba nasz mini kalendarzyk z tamtego tygodnia ma konkurencję. Zobaczcie sami. Przejdźmy do naszych szufladek. Szukamy numeru 9, który znajduje się o tutaj. Otwórzmy go. A pod numerem 9 wylosowaliśmy, no znowu nam się powtórzyło, bo mi się wydaje, że to są podkładki pod kubek. I mamy takich wariantach jak świnka, utopiec, ale z drugiej strony mamy świecącą dynię i melona. Przejdźmy do naszego przedostatniego kalendarza i sprawdźmy, co kryje się właśnie dzisiaj pod Aleksem. Otwórzmy tego Aleksa. I pod Aleksem znaleźliśmy znowu naklejki. Ale kurczę, ten creeper wygląda jak melon. No i oczywiście mamy też dynię. Więc przejdźmy do naszego upragnionego kalendarza z Lego. I szukamy numeru 9, który znajduje się tutaj na dole. Otwórzmy go. I co wylosowaliśmy? Steve'a z kilofem diamentowym. Ale także ma hełm diamentowy i taki fajny, słodki sweterek. Ale nie zapomnijmy o tym, że jest koło niego enchant. Złóżmy go! I nasz Steve w tym mega fajnym sweterku prezentuje się tak. I zobaczcie na ten enchant. I nawet tutaj widzę, że trzyma perłę w ręce. Teraz zwróciłem uwagę, ale zobaczcie na ten sweterek. No kurczę, ten sweterek tak fajnie wygląda. No mega. I tak prezentują się wszystkie przedmioty z dziewiątego dnia z naszych okienek. I powiem wam, że akurat jest dzisiaj taki dzień, gdzie naprawdę mamy dwóch faworytów, bo mamy notes i mamy tego fantastycznego Steve'a. To są dwie rzeczy, które w tym dniu naprawdę mi się podobają. A ty oczywiście napisz, co tobie się podoba w komentarzu od 1 do 5. I oczywiście nie zapomnij dać łapki w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych okienek. Więc widzimy się już jutro.